Czas zanurzyć się w specjalnej grze, gdzie będziemy mieli za zadanie zaprzyjaźnić się z morskimi zwierzątkami, zaspokoić swoje potrzeby fizjologiczne,
Dobra, tu są, tu są, tu są, tu są, tu są, jest szansa. A nie, nie mam tlenu! Ja pierdzielę.
I am under the water. Please help me.
zbudować piękną, szczelną bazę
Oj. Oj, nie. Nie, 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 czekajcie, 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 coś się zepsuło.
oraz oczywiście przetrwać i uciec z planety.
<laughs> Ej, zarąbiście wygląda ta czarna rakieta. Full eko groszek mode.
Zapraszam.
Cześć, cwe...
W Subnautilusie mamy osiemnaście trofeów do zebrania, z czego większość zdobędziemy podczas progresu fabularnego oraz jeden.
Przyjacielu.
Jeden. Jeden z twoich dwudziestu kolegów był kiedyś w kryminale.
Będzie od nas wymagał wyklucia tego przesłodziachnego stworzonka i wrzucenia go do bioreaktora.
Aby posłużył nam za paliwo.
Jeżeli chcecie zobaczyć, czy przetrwa, oglądajcie do końca. A więc fabuła zaczyna się jedenastego września dwa tysiące pierwszego. Nie, czekaj. Fabuła zaczyna się, gdy nasz statek Aurora, i nie chodzi o nią,
Gola? E, to przeszłość.
rozbija się przy lądowaniu na dzikiej planecie, gdzie my sami jako jeden z ocalałych wystrzeliwujemy się w kapsule ratunkowej i przy wybudzeniu słyszymy taki banger. Niestety musimy ugasić ten fire truck, a my sami wychodzimy na powierzchnię, której w zasadzie to nie ma. No co by nie mówić, jedyną opcją w tym momencie to dać piękny skok do wody, jak w Celebrity Splash, i zgarnąć trofkę.
Uuu, mokre stopy. Klasyczne trofeum, mamy je.
No jak możecie się domyślić, jest to gra survival, więc mamy wiele materiałów, fajowych rybek, które przerabiamy na sushi oraz oczywiście crafting. Mamy też wskaźniki, ale uwaga, nasza postać ma pragnienie tego ziutka, co wypija oceany, więc zapomnij wziąć na misję chociaż jedną buteleczkę wody, to będziesz umierał od pragnienia. Jakby nie mógł napić się z tego, w czym pływa, przecież to to samo, co jest w wodzie z Biedronki. Następnie głód i tutaj tylko dodam, że nasza postać ma żołądek Madstoniego i bez opitolenia dwudziestu burgerów w bazie nawet nie myśl o wyjściu. A więc po tym wprowadzeniu zaczynamy od powierzchownej eksploracji, czyli tutaj jakiś wraczek i zdobycie podstawowych schematów, a tutaj zapoznanie się z pierwszymi nie za bardzo przyjaznymi ziomami, których nazwa wskazuje, iż jest to jakiś Michael Myers, ale spokojnie, bo to my wykorzystamy ich do swoich niecnych planów. Powoli odkrywam i kraftuję nowe przydatne rzeczy, jak i podstawowe narzędzia, czy też dowiaduję się, iż w każdej jaskini czeka na mnie kamikadze walący mi bombę. I tutaj ważny upgrade, czyli Sea Glide, który jak nazwa wskazuje pozwoli mi glidować w dużo szybszym tempie po naszym morskim oku. Z nim postanawiam wyruszyć ku pierwszemu sygnałowi S O S, które będą zawierały przydatne rzeczy oraz pchają one fabułę do przodu. Jak się okaże, będziemy jedynymi przeterminatorami, którzy będą poszukiwać zemsty, gdy nasza załoga poległa.
Your clothes.
Give them to me. Now.
Chill, chill!
W międzyczasie kraftujemy butle, które pozwalają nam na dłuższe nurkowanie, a my na naszych kolejnych misjach będziemy odzyskiwać coraz to kolejne części, jak na przykład Seamoth, który będzie naszym kolejnym pojazdem do kolekcji. Również tutaj spotkałem pierwszego przedstawiciela gatunku lewiatańskiego i oj, no fajnie by było, jakby był to ostatni. Ten akurat chilluje sobie i ma na sobie materiały. I tutaj muszę wam coś wyznać, bo to, co do tej pory widzieliście, to swego rodzaju powtórka. Dlaczego? Jak widzicie, w menu mamy opcję zapisz grę, zaraz koło opcji oswobodź. Ale nieważne, bo jak się okazuje, mamy tutaj prekursora dla twórców FNAFa Security Breach i gra nie posiada autosave'a.
Dlaczego?
I nam o tym nie mówi. A jak nam o tym mówi, to wtedy, gdy wychodzimy z gry za pomocą menu, czego totalnie nikt nie robi na konsolach i teraz pytaniem jest...
Dlaczego? Hamuj się!
Zgadnijcie, jaka była moja reakcja, gdzie po kilkugodzinnej sesji gry postanowiłem zrobić sobie przerwę, pozbierać borówki w ogrodzie i pouczyć się mandaryńskiego. Wróciłem i widzę to. No także jako znacie już prawdę, to jesteśmy w swego rodzaju trimowym multiversum. Czas na kontynuowanie naszej drogi zamiast...
Podążać wytyczoną ścieżką.
Tak więc dalej postanowiłem eksplorować, aż nastał czas na Canon Event, czyli wielki wybuch. Potem postanowiłem zbliżyć się do jednej z wysp na naszej mapie, wokół której pływa przemiłe stworzonko, więc prędkością światła podnoszę potrzebne mi diamenty i wracam zbudować palnik laserowy. My sami nie cykorząc wracamy i tym razem wychodzimy na ląd, gdzie zbieramy masę przydatnych materiałów, jak i uwaga, czy...
Wszystko co poniżej to nie złoto, tylko rtęć.
Dobra, po uzupełnieniu tego czas na Seamotha, na którego zbieranie zasobów trochę trwało, ale po wreszcie jego zbudowaniu dostajemy trofkę.
Seamoth! Transport osobisty, moi drodzy. Mamy wreszcie jakaś trofka. Srebrna. Plum.
Wraz z naszym nowym pojazdem możemy śmigać w przestworzach i czuć bardziej realistyczne prowadzenie statku niż w Starfieldzie. Grindujemy dalej, aż po pewnym komunikacie w radiu rozpoczyna się tajemnicze odliczanie, którego wagi zdecydowanie nie byłem świadom.
O, coś ten, coś to się wydarzy złego, jak to się odliczy? Się coś dobrego wydarzy. <laughs> Chyba dobrego, nie? I guess. To pomoc w końcu jedzie po nas, no to chyba dobrze.
Zanim będziemy świętować nowy rok, postanowiłem jeszcze odwiedzić drugą wyspę, gdzie czułem się lekko jak na La Mandze. Zdobyłem tutaj wiele przydatnych schematów oraz w jednej z baz czekał na mnie tablet zapewniający mi trofeum.
Wow, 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 nadmorskie życie z widokiem na ocean. Ile ja tutaj rzeczy zebrałem, no nie wiem za co.
No ale nie mamy za dużo czasu na świętowanie, bo na Polsacie za kilka minut czeka nas Sylwester z dwójką, więc szybko zmieniamy lokację naszego pobytu na drugą wyspę. Tutaj odliczając wyczekujemy na wystrzałowe fajerwerki, którymi okazuje się załoga przylatująca nas uratować.
Cztery, trzy, Dwa, jeden!
No aby coś zyskać, trzeba coś stracić, prawda? Także kolejny kanoniczny event zaliczony, a my zainteresowani wielkim działkiem, które sprawiło, iż nasi towarzysze zapalili się z wrażenia.
Komedia!
Sprawdzamy co i jak, aby być może nie podzielić ich losu. My sami chcąc wyłączyć działko, niestety okazuje się, iż mamy rzeżączkę czwartego stopnia lewego płuca, a każdy chorujący na tą przypadłość nie może jej wyłączyć. Lecz nie ma tego złego, bo w bazie zbudowanej przez agentów Matrixa zdobywamy trofeum za samo tam przebywanie.
O, starożytne technologie. Nie wiem, co zrobiłem, ale guess, że coś zrobiłem. Nice.
No cóż, czas wracać do normalności i pozbierać materiały, gdzie ja sam doprowadzam do tragedii. Nasze pojazdy mają daną ilość metrów, na którą maksymalnie mogą zanurkować. Ja sam wiedziałem o tym, więc nie mam usprawiedliwienia, ale myśląc, no dobra, polecę zeskanować to na szybkości, na pewno nic. No, także postanowiłem, okej, coś za coś, czas wybudować podwodną bazę. Lokacja to piękna okolica. Nad dziurskiem z węgorzami, grzybami, no ale cóż, ważne, że tanio, więc budujemy pomieszczenie oraz właz, za co dostajemy trofkę.
Gdyby się teraz oksygen skończy. Mieszkanie na dłuższy czas, spoko, tylko trzeba wypłynąć. Tak jest!
Ją samą pozostawiamy ten moment w surowym wykończeniu, dodając po chwili goata, jakim jest stacja skanująca. Na ten moment jeszcze nie, ale spokojnie wyskaluje się. Dodaję bioreaktorek, aby mieć zasilanie i panele słoneczne. Odbudowuję jeszcze Seamotha, aby odwiedzić po raz kolejny wyspę, tym razem eksplorując na tyle głęboko, aby odkryć portal, zabierając nas, uwaga, na drugą wyspę.
Wystarczy, Rysiu.
No nie jest to nic epickiego, więc czemu nie, udajmy się na Aurorę. Tutaj będziemy musieli zabrać ze sobą sporo zapasów i urządzeń, gdyż będziemy musieli naprawić jej reaktor. Ja sam zbieram w jej pobliżu jeszcze części do Cyklopa, a musicie wiedzieć, iż ten pojazd to dosłowna personifikacja. Ale o tym później, gdyż teraz czas na naprawkę. Używamy tutaj działka grawitacyjnego i gaśnic do utorowania sobie drogi, a my sami znajdziemy tu masę przydatnych rzeczy, jak i zablokowanych drzwi z kodami. Trzeba tutaj myśleć i odnajdywać kody w notatkach byłej załogi. Również tutaj zeskanujemy Prawna, czyli nieustępliwego robota, który sieje spustoszenie każdemu Lewiatanowi. Na ten moment idziemy dalej, aż spotykamy reaktor, gdzie musimy załatać jego dziury, aby, że tak powiem,
Nie zanihilował całego życia na planecie.
jeżeli myślicie, że to jest złowieszcze, to patrzcie na to.
Shit, what is that?
Tak jest, przy czym w wodzie pływają kleszcze ssące z nas żyćko, więc stawka jest wysoka.
Siemano, zadyma się. Wywalaj, wywalaj. Jeszcze dwa, jeszcze dwa.
Woloj. Dawaj, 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 szybko, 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 szybko. Okej. Wow! Masowe <laughs> wyginięcie uniknione, nice.
Po udanej misji powróciłem i przegrupowałem się wcale nie dlatego, że zabrakło mi wody. I przy powrocie dostałem bardzo ważną rzecz, czyli schemat rakiety, która posłuży nam do ucieczki. Po powrocie do bazy przystrajam ją barachłem z aurorki i postanawiam odhaczyć znaczniki z całej mapy, zdobywając nowe materiały jak rubiny czy galareciaki. Potem czas na upgrade bazy, czyli nowy i rozbudowany fabricator oraz cała baza dokująca dla naszych pojazdów. Dzięki temu będziemy mogli ładować nasze statki bezprzewodowo i zdobywać kolejne okręty w drzewkach aż do tieru dziesiątego. Czas odwiedzić dziurę pod naszą bazą, gdzie dosłownie twórcy chyba chcieli coś przekazać, tworząc węgorze chowające się w dziurkach grzybów. Ale nieważne, bo my odwiedzamy starą bazę i ponownie odnajdując tablet otrzymujemy osiągnięcie.
Jest jakieś P D A. Śladami Degasi. Nice, nice, nice.
I tutaj postanowiłem, iż czas budować coś dużego. Wybór padł na cyklopa, co oznaczało jedno. Trzeba zebrać do niego części. I oczywiście jest kilka metod. Można na spokojnie poszukać jego części w różnorakich biomach, wykazując trochę rozumu i cierpliwości. Albo można się wybrać za Aurorę i no nie zgadniecie, co wybrałem.
Co mam zrobić? Wyjść? Wyjść?
Ale spokojnie, bo rozmawiacie z profesjonalistą i nieustraszenie bez pojazdu sam zebrałem wszystkie dostępne części i czułem się jak władca mórz. Dodżując Reapery, wracam do bazy po wczytaniu save'a, aby nie stracić Seamotha. Teraz to ja nadużyłem systemu, który mnie oszukał. Dozbierałem jeszcze brakujące części, ale zanim zbuduję olbrzyma i przegrinduję na to całe życie, to dzięki zrobieniu upgrade'u do głębokości zanurzenia się naszego pojazdu możemy odwiedzić bazę, która da nam kolejne trofeum.
Jest, morskie potwory, nice. Czyli, że mamy kolejną bazę zaliczoną.
Tutaj zapominamy o jednej rzeczy, ale to nieważne, gdyż czas na wielką budowę. I tutaj pamiętacie tą stację skanującą? Dzięki niej widzę praktycznie każdy składnik na mapie, jakiego potrzebuję, więc grind udaje mi się zmniejszyć o połowę. Nawet przy jednym z najgorszych do zbierania itemów, czyli zębisk tych stalkerów, pomógł on idealnie, bo weź zobacz taki ząb ukryty w trawie. No ale tak jak mówię, po piętnastogodzinnym grindzie podzielonym przez piętnaście, witam was tutaj, gdzie czas powitać kolosa.
Wreszcie! Dwunastometrowa, jednoosobowa łódź podwodna. Witam, wreszcie.
Masnuni.
Sam cyklop okaże się niezłą bestią, którą trzeba było porządnie nazwać, a my sami jeszcze nie byliśmy świadomi movementu J C, jaki się narodzi. To wszystko jest nieważne, bo dzięki dużej ilości materiałów, jakie zgromadziliśmy, nie zostało nam dużo do zbudowania drugiego pojazdu, jakim jest Praunik.
Prawn.
Zamówiony prawnik. Jest.
I tutaj nasz kombinezon stał się zielonym szrekulcem na zamówienie widza, a my sami postanowiliśmy wyruszyć na poszukiwanie upgrade'ów ramion do naszego robota. I trzeba pamiętać, że nie każda misja zawsze jest udana. Parkując przy jednym z wraków, gdzie miały być nasze itemy, spokojnie sobie eksplorowałem, aż zabrakło mi powietrza i chcąc je odnowić, okazało się...
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
No pod moją nieobecność Seamoth po raz liczbę entą ciągu został stracony, a ja musiałem epicko z tego wybrnąć. Tutaj nie załamałem się stratą i sam odbudowałem swoją zgubę. Zgromadziłem masową ilość itemów, aby wejść z przytupem w endgame. Zaczęliśmy od udania się do zatraconej rzeki, do której wcale nie cofałem się dwa razy, bo zapomniałem kluczowych itemów, a już na samym miejscu przez brak wody prawie wykręciło mi kiszki.
Nie no, czemu to <laughs> zawsze przez to odwodnienie? Mogę gotować nożem ryby? Czy ty mi dasz wodę? Proszę, daj mi wodę. Kręgówka. Smażona. Może? H dwa O, trzy H dwa O mi dała, ty.
Po jako takim ustabilizowaniu się wchodzimy do placówki, gdzie dostajemy trofkę.
Wzdłuż zagubionej rzeki, okej. Znaleźliśmy coś. Ale <laughs> jest cienko z piciem. Nice, mamy trofkę.
I tutaj w drodze powrotnej z bazy wracamy do wcześniej odwiedzonej placówki, gdzie zdobywamy jajo. I jak się okaże, doprowadzi ono do naszej zagłady, gdyż teraz będziemy chcieli je wykluć w naszym akwarium. Ja sam, nie mając na nie miejsca, zrobiłem dobudówkę, ale... Normalnie świetnie. My sami potrzebujemy zrobić wzmocnienia, a następnie załatać dziurska. Po opanowanej sytuacji budujemy nasz zbiornik i wsadzamy do niego malucha.
Który nie wie, co go czeka.
My sami w międzyczasie zbieramy upgrade'y do Prawna, tym razem bezstratnie, które pozwalają nam bunny hopować oraz wiercić rudy. A po powrocie możemy już zasać naszego słodziaka przytulaska, z którym możemy się bawić oraz wypuszczając go na wolność dostajemy trofkę.
Ono. O, najlepszy przyjaciel człowieka. Baw się z rybką. O.
Lecz niestety w każdym multiversum dzieje się to samo. W każdej z trzynastu trylionów linii czasowych nie było żadnej, w której przytulasek nie kończył jako paliwo w bioreaktorze. Jest to smutny los, ale nieunikniony. Nie! Nie zgadzam się! Jestem tym, który podniesie się z masy przeciętności i zmieni bieg historii. Ja jestem Trim i sam kreuję swoją przyszłość. Nie wkładam go do bioreaktora i płynąc na kolejną misję cyklopem, potrącam go i nigdy już go nie widziałem. Eee, no tak, cyklop. Wiecie jak nieprzydatnym, niepotrzebnym, niemożliwym do panowania jest ten pojazd? Serio, operator taczki węgla po dwóch małpkach jest bardziej responsywny niż ten złom. Na szczęście cyklop to tylko połowa misji, bo drugą wykonujemy prawnem, spuszczając go z przeładowni i powracając do Lost River, wykopując nikiel z rzeki. Nie obyło się bez problemów, jak święty promień kończący moje istnienie.
Co oni kurwa sobie myślą?
Czy piętnastominutowe próby wypłynięcia cyklopem na powierzchnię. Po powrocie dorzuciłem jeszcze Prawnowi super skok i zrozumiałem, iż J C tylko Shrek w moim sercu.
Shrek is love. Shrek is life.
A jako że ufałem swojemu kostiumowi, to czas przetestować go w ekstremalnych warunkach, na lawa biomie, gdzie po zebraniu kryptonitu szybko dowiaduję się, iż nie jestem tu zbyt miło widziany.
Jedź, zostaw. O, zdodżował Oskar. A, tu jest dalej. Co on nadupca? Dobra, może, może, może teraz, może teraz przejdziemy. Jak nadupca w coś innego. Ohohoho.
Na szczęście szybko przelatuję pod nim i melduję się w bazie, gdzie czeka na mnie trofeum.
O, aktywność cieplna. Mamy. Nice.
My sami wracamy do kwatery głównej, aby ulepszyć nasze zanurzenie się na jeszcze większą możliwą głębokość i meldujemy się w najniższej części Lava Zona, gdzie czeka na nas masa portali do różnych części mapy, a w samym centrum czeka na nas mamuś, znaczy Sea Emperorka, która... Za zejście niżej do jej zbiornika dostajemy pucharek.
czternaście tysięcy mil podmorskiej żeglugi. No właśnie, no właśnie.
Tutaj ma ona dla nas trade ofertę, gdzie będziemy musieli zdobyć dla niej enzymy i pomóc wykluć jaja, a ona wyleczy nas z rzeżączki lewego płuca. W sumie ten deal jest całkiem korzystny, więc skaczemy przez portale do różnych krain, aby zdobyć wymagane składniki, wracamy do bazy, aby je skraftować i powracamy, dopinając naszą część umowy. No wiadomo, ale nie liczy się jak, ważne, że nie mamy już bólu płuca, za co dostajemy nagrodzeni trofką.
PogChamp, wyleczyliśmy ebolę. Zdrów jak ryba, nice.
No i moi drodzy, cóż więcej zostało nam niż rozpocząć budowę rakiety i uciec jako ocalały. Ale nie, to by było za proste. Pierwsze co, to musiałem pokazać wyższość nad lewiatanami. Podczas zbierania surowców przyczepiłem się niczym na lasso do jednego i układając go raz za razem przez dziesięć minut z gołej piąchy, padł niczym Najman po walce z Pudzianem. No a druga to bardziej osobliwa misja, gdyż podczas grania na live na czacie zebrała się całkiem spora sekta wychwalająca Void, czyli krainę znajdującą się na krańcach mapy. Ja sam, chcąc przy okazji spektakularnie pożegnać się z Cyklopem, zabrałem go na jego ostatnią podróż i zgniatając go pod ciśnieniem byliśmy świadkami tego. Następnie dzięki mocy multiversum, płynąc w Void, wróciłem na środek mapy. I zabrałem się za kompletowanie rakiety. Mój finalny projekt okrzyknąłem słowami:
Ej, zarąbiście wygląda ta czarna rakieta.
What did he say?
Full ekogroszek mode.
Tutaj została nam ostatnia rzecz przed wylotem. Musimy zapuścić kapsułę czasu, która pojawi się w grze innego gracza, gdzie podmemiając wrzuciłem mu pięć gaśnic i jeden dobry upgrade. Wyzwałem go na challenge zabić Lewiatana, no i oczywiście screen z rozsadzenia olbrzyma. Po tym wszystkim czas odsalutować i zasiadając za kokpitem otrzymujemy ostatnie trofki.
I lecimy ku niebiosom. Pozostaw tylko kapsuły czasu. Pięknie. Podążać wśród gwiazd.
Ready to launch.
Oraz platynowe trofeum.
Launch in ten, nine.
Let's go.
I nie myślcie, że to koniec, bo gra, wiedząc, że zrobiliśmy sto procent, urzekła nas piękną balangą. Kamraci, pamiętajcie o zasubowaniu, łapce i komentarzu olbrzym, jeżeli tu jesteście, a Trim z innego multiversum da ci pięć złotych.
A jak nie, to trudno.
死んだ仲間もそうなのか。あの兵士たちも。いや違う！
I have all the characteristics of a human being.